Siedziałem sobie przy sklepie ABC, piłem sobie piwko. Kobieta przyleciała, pomocy potrzebowała. Co się stało? Dobrze, że akurat byłem. Co się stało? Pies dziecko gryzie. No kurde, no to poleciałem zaraz za nią. Jeszcze dwóch takich no, znajomych wziąłem i poleciałem do tego domu. Dziecko leżało na ziemi, na trawie. Ten pies szarpał za nogę już. Tu miał wszystko już poobgryzane, krew się lała. Nie ruszałem dziecka. No wziąłem, kurde, dostał pies. No, też się bałem, bo to jest Rottweiler, nie? No to agresywny taki jest. No i no co? Osłoniłem dziecko. Matka tego psa, nie wiem w jaki sposób schowała do tego, do kuchni takiej letniej, nie? No i później na przystanek tu przyniosła karetka, zaraz pogotowie, policja też była.